Siemaneczko, ojckiej widzowie. Yy, Dziś tutaj zobaczymy sobie, jak zainstalować Fortnite'a za darmo. Nie wiem, czy za darmo, bo możecie mieć za pieniądze. Kli- a, a dobra. I to najpierw musimy kliknąć. Jeśli ma ktoś profil, właśnie profil jeden E G, jeśli ktoś nie ma, to może wykorzystać Google, Google Chrome. Tu ja się trochę przesunę, bo może wam zasłaniam. Klikamy na profil, jak wchodzę na profil jeden. I ja wam przetłumaczę, możecie widzieć. E, P, X, Epic, G, G, A, M, S, Games, Epic Games. Strona główna, widzicie? Poczekajcie, muszę zobaczyć, na, czy widzicie stronę główną. Tak, jest strona główna. Jest strona główna. Klikamy na stronę główną Epic Games. Mamy! Jeśli chcecie inne, to może ja akurat Fortnite'a klikam. Eksploruj, poczekajcie. Ja wam pokażę, czy macie. Czy widzicie? A teraz odwrócimy. Ta, tutaj jeśli ktoś chce szybciej, może pobrać, pobierz Epic Games. Jeśli ktoś chce już mieć Fortnite'a, ale też będziecie musieli od razu się zalogować, a nie instalować. Klikamy Eksploruj. I wtedy piszę pobierz. Jak klikniecie pobierz, kliknąłem pobierz, możecie mieć na program strongowy Epic Games na P C, PlayStation, Xbox, Nintendo Switch, urządzenie mobilne. Możecie na urządzonym mobilnym. Jak klikniemy w to, ja nie będę klikał, bo nie chcę drugi raz, ale kliknę. Gdy klikniemy, instaluje nam się program Fortnite. Ja akurat nie potrzebuję. Jeśli mamy, to wtedy, to wtedy mamy Fortnite'a. Wtedy jak mamy Epic Games, no to wtedy będziecie mogli. A ja i to koniec poradnika. Pa! I no musi wam się zainstalować. Pa! A wtedy jak wpiszecie na Epic Games Fortnite, to wam wyskoczy.